Hej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Daanieeluus, a przed Wami gra Europa Universalis cztery, która dość niedawno miała swoją premierę. Większość osób, która kojarzy mój kanał, kojarzy go głównie właśnie ze strategii, głównie w sumie z cywilizacji piątki. Natomiast teraz chciałem troszkę zmienić ten, to nastawienie, dlatego że od czasu do czasu właśnie nabywam gry strategiczne, czasami klucze same mi wpadają w ręce, co jest bardzo fajne i właśnie jeden z takich kluczy do Europy Universalis do mnie ostatnio trafił. No i muszę przyznać, że ta gra po prostu zwróciła masakrycznie moją uwagę na siebie i wciągnęła bardzo, bardzo mocno. I od razu dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, nigdy wcześniej nie miałem styczności z grą Europa Universalis, mimo że o niej słyszałem. Dlatego pewnie, że bardziej byłem zwolennikiem cywilizacji numer pięć, troszkę mniej skomplikowanej w porównaniu jednak z Europą Universalis. A druga ważna rzecz to taka, że jeżeli obejrzy ten film ktoś, kto jest fanem Europy Universalis, grał dużo w Europy Universalis trzy, dysponuje dosyć dobrym mikrofonem i chce się podzielić swoją wiedzą ze mną i z tymi osobami, które będą oglądać dalsze materiały, to bardzo bym prosił o kontakt pod tym materiałem, gdyż ja jestem totalną tabulą rasą, jeżeli chodzi o Europę Universalis, o, te, o to uniwersum. Poza tym szukałem też właśnie jakichś poradników bądź filmów do tej gry, być może jest jeszcze za wcześnie, bo gra miała premierę trzynastego sierpnia dwa tysiące trzynastego, więc dosłownie cztery dni temu, przynajmniej jak kręcę ten materiał. Więc nie znalazłem nic takiego na YouTube. Więc myślę, że przyda się nie tylko mi, ale i również osobom, które chcą rozpocząć swoją przygodę z grą Europa Universalis. Taki może nie poradnik, ale coś takiego, w który, co, co pomoże im w wejściu do tego świata. Czyli właśnie przydałby się ktoś, kto się zna na uniwersum Europy Universalis i podpowiadałby, co robić, jak robić, dlaczego tak, a nie inaczej. Więc jeszcze raz zachęcam bardzo serdecznie do tego, żeby osoby, które posiadają takową wiedzę, zgłosiły się pod, pod tym filmem, bądź napisały do mnie wiadomość na priv na YouTube. Ja się z nimi skontaktuję i umówimy się na, na wspólne granie w Europę Universalis.
Natomiast na dzisiaj zaplanowałem dla Was w sumie to trzy odcinki pierwsze. Trzy odcinki, które pewnie nagram jeden po drugim, które poświęcę tutorialowi, który już ukończyłem i starałem się z niego wyciągnąć jak najwięcej. Ale na sam początek oczywiście zacznijmy od tego, żeby, że pokrótce Wam przedstawię, co to w ogóle jest za gra, co to jest za seria. To jest oczywiście strategia czasu rzeczywistego, ekonomiczno-wojskowa, tutaj to kwestia dowolna, zależy to wszystko od nas. Jak potoczymy, jak potoczymy nasze rządy, że tak powiem. Twórcą gry jest oczywiście studio Paradox Interactive, któremu serdecznie dziękuję za udostępnienie prasowej wersji gry w dniu premiery. No i teraz tak, poprzedniczka Europy Universalis cztery, czyli Europa Universalis trzy, zadebiutowała... Ojej, ktoś tu mi zagłusza teraz akurat. Zadebiutowała w dwa tysiące siódmym roku, to jest taka ciekawostka, więc ponad sześć lat temu, to jest naprawdę dużo. Teraz co mamy do dyspozycji w Europie Universalis cztery? Tutaj mamy do wyboru ponad dwieście pięćdziesiąt nacji na całym globie. To Wam już pokażę. Tak rozpoczynamy rozgrywkę. No i tutaj sobie właśnie możemy wybrać dosłownie całą masę ludów, nacji i tak dalej, i tak dalej, które będziemy mieli bądź nie ochotę poprowadzić do boju. Wróćmy do głównego menu. Długość historycznego okresu gry może wynieść nawet trzysta lat. To też zależy od tego, jak sobie grę naszą poprowadzimy. Do dyspozycji gracza oddano całą masę takich właśnie pojedynczych elementów, które wpływają na całość zabawy, czyli między innymi ustrój, politykę zagraniczną, handel, gospodarkę, strukturę społeczną, badania naukowe, działania militarne, eksplorację świata, kolonizację. Naprawdę jest tego cała, cała masa. Wprowadzono też kilka nowości względem trójki. Najważniejszą chyba jest system Monarch Power. Polega on mniej więcej na tym, że osobowość władcy wpływa na możliwość podejmowania działań, czyli jeżeli władca jest bardziej usposobiony na działania wojenne, no to będzie je prowadził skuteczniej, prawdopodobnie bądź w ogóle będzie je prowadził. Dokonano też wielu zmian w handlu i dyplomacji. I ciekawostka taka, w grze mamy ponad cztery tysiące nazwisk przywódców państw i innych y, zasłużonych ludzi w historii, więc gra stara się dosyć skrupulatnie oddawać y, rzeczywistość, która miała miejsce w historii. Poza tym zdarzą, zdarzą się tutaj e, takie, powiedzmy, zdarzenia, które miały miejsce w historii i one będą tutaj zaakcentowane, mogą mieć wpływ na naszą rozgrywkę. No i to w sumie chyba tyle, co w ramach wstępu chciałem wam powiedzieć. A teraz przejdziemy już do tutorialu.
Mamy trzy tutoriale. Mamy bazowy, zaawansowany, no i tutaj jest hiszpańskie jakieś tam królestwo czy coś takiego. W bazowym mamy samo kontrolowanie gry, czyli poruszanie się kamerą i tak dalej. Prędkość gry, zmiana prędkości, kontrolowanie jednostek, produkcja oraz podstawowa dyplomacja. Więc tym się zajmiemy w tym odcinku. W następnym oczywiście będzie ten zaawansowany tutorial, a w następnym ostatni. I jeszcze raz y, przypominam, że nie znalazłem materiałów na temat Europy Universalis cztery w internecie, więc nie miałem od czego na przykład się czegoś nauczyć. Od kogo. Druga rzecz to jest taka, że gra jest po angielsku, więc ja z angielskim stoję powiedzmy średnio. Dlatego też bardzo, bardzo przydałaby się ta osoba, która, o której wspominałem wcześniej. Dobra, ale przejdźmy już do samej zabawy. Tutorial nie jest akurat rzeczą trudną, więc myślę, że przejdziemy go sobie bez problemu. Mam tutaj przed sobą taką małą ściągę, w której sobie pomagałem, między innymi z językiem angielskim, więc nie powinno być problemów. Tak oto wygląda sobie mapa, mapa naszego świata. Nie będę wam od razu tłumaczył na hura, co znaczą wszystkie te wskaźniki, jeżeli ogląda mnie ktoś, kto jeszcze nie grał tak jak ja wcześniej w Europę Universalis. Natomiast będziemy robić tylko i wyłącznie to, co nam podpowiada tutaj tutorial, gdyż jest on moim zdaniem dosyć, dosyć dobrze zrobiony. Dobra, tu nam pokazuje, że możemy sobie zminimalizować informacje, które nam podaje. Teraz tak, tutaj mamy informację o tym, że możemy sobie przyspieszać i zmniejszać tempo rozgrywki, co robimy właśnie w prawym górnym rogu, przyciskami plus i minus. Możemy też odpauzować grę i czekać, tutaj czas sobie będzie spokojnie płynął, no i ją zapauzować. Boże, nie zapauzowałem. Ok, tutaj mało ważne rzeczy. Yy, tutaj poruszanie się po świecie. Jak widzicie, odkryta jest na razie tylko Europa, no ale to jest na potrzeby tutoriala. Więc myślę, że z poruszaniem kamerą to raczej <laughs> nikt nie ma żadnych problemów. Zatrzymamy się na Londynie. Jedziemy dalej. Ok. Wybaczcie. <coughs> Aż mi tutaj coś w gardle zaschło. Możemy sobie oczywiście zoomować teren, możemy go przybliżać, oddalać. Robimy to głównie raczej scrollem niż, niż tym urządzeniem, ale że oni chcą, to proszę bardzo.
O, jak można sobie przybliżać i oddalać. Teraz pojedziemy sobie za strzałeczką i mamy tutaj prowincję Szkocji Aberdeen. Klikniemy na nią i to by było na tyle w podstawowym poruszaniu się po mapie. Teraz tak. Teraz mamy wybrać... Aha, zaatakowano nam prowincję na zachód od Wysp Brytyjskich. No i coś trzeba z tym zrobić, więc kontrolujemy jednostki. Przybliżę to nieco, żeby było bardziej to widać. Klikam na jednostkę i żeby przetransportować jednostkę na drugą stronę morza, to musimy najpierw ją przerzucić na prowincję, która leży najbliżej prowincji zaatakowanej, no i na prowincji, która leży blisko morza. Następnie trzeba odpauzować grę, żeby ta jednostka tam dotarła. No, go, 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 go. Nie będę tu za mocno przyspieszał, niech to sobie powoli leci. Teraz tak, żeby przerzucić jednostkę przez morze, musimy użyć przycisku y, odpowiedzialnego za transport jednostki y, drogą morską, więc klikamy. Klikamy na okręt i wysyłamy taką jednostkę. Tutaj niepotrzebnie cały czas grę, a w sumie to niech sobie leci, to nie przeszkadza. Y, I teraz co? Teraz musimy po prostu w prawym przyciskiem myszy kliknąć na, na to wybrzeże, kliknąć transport, no i nasza jednostka jest, jakby przechodzi ze statku na ląd, no i zaczyna się pojedynek. Pojedynek mamy przedstawiony mniej więcej tutaj. Jeszcze dokładnie nie wiem, które wskaźniki odpowiadają dokładnie za co, gdyż no tu widać morale oczywiście. To wszystko raczej wyjdzie w praniu przy głównym, przy głównej zabawie, jak już będę toczył swój pierwszy bój, który zamierzam właśnie nagrać. Mam nadzieję z kimś, kto wszystko będzie tłumaczył i tak dalej, i, za, i pomagał zrozumieć system Europy Universalis, gdyż, gdyż moim zdaniem jest to naprawdę jedna z bardziej skomplikowanych gier, jakie, jakie widziałem tak naprawdę. A widziałem już dosyć sporo. No, ta bitwa trochę się będzie toczyć. Przyspieszymy to. Aha, bo ja zapauzowałem. Boże mój jedyny. Wybaczcie. Okej, niech to będzie dalej odpouzowane, gdyż po pokonaniu jednostki wroga musimy jeszcze zdobyć miasto. Miasto padło, zostało zdobyte, więc na tym kończymy kontrolowanie naszych jednostek. Gra się zapauzowała. I co teraz dalej nam tutaj... Aha, coś o produkcji będzie. No dobrze. To tak, klikamy na Londyn. I co mamy zrobić dalej?
Każda prowincja jest różna, różni się ekonomicznie i militarnie. Tak, tak, tak. Mamy tutaj podstawowe podatki, siłę handlu, strategiczna lokacja. Ok. No tu jest akurat te właśnie takie przerywane linie wskazują szlaki handlowe i Londyn jest dosyć dużym ośrodkiem handlowym, ale o tym będzie też w innym tutorialu, więc to o tym na razie nic nie będziemy robić. No i tutaj mamy informację, że możemy rekrutować pułki, budować statki i oczywiście powoływać jakby pod swoje władanie najemników. Dobrze, co mamy dalej? Mamy powołać sobie pułk. Tak, no to powołajmy sobie pułk. I to potrwa... Ile to potrwa? Nie wiemy, ile to potrwa. Zaraz. Mamy wybudować jeszcze okręt. Aha, o mój Boże. Już zapomniałem, jak to wygląda. Tutaj mamy siedemdziesiąt dziewięć dni, Boże, czekać na okręt. A jaki okręt mamy wybudować? Aha, obojętnie jaki. No to wybudujmy sobie najcięższy okręt. No mamy otworzyć teraz zakładkę z budynkami i wybudować dok. Dobra. Budujemy dok. No i oczywiście... Aha, jeszcze otwieramy sobie zakładkę odpowiadającą za interfejs produkcji. I mm, mamy tak, Land Units wybudować, znaczy wyprodukować, zrekrutować yy, i pięć sztuk takich. No dobrze, no to wybudujemy sobie piechotę. Piechotę, którą wybudujemy tu, tu, pojedynczo. Oczywiście mogę w, wszystkie pięć sztuk wyprodukować w jednej, w jednym mieście, ale tak chyba pójdzie szybciej, jeżeli ja dobrze rozumuję. No dobrze, to odpauzujmy grę.
Te zielone paski to oczywiście produkcja jednostek. I mam. Mamy jednostki i na tym skończyliśmy samouczek, który nas uczył produkcji jednostek. Myślę, że trochę to mniej więcej pokazało, jak, jak produkuje się jednostki. No to był bazowy tutorial, nie wymagajmy tutaj cudów. Nic specjalnie jakiegoś wielkiego się nie wydarzyło, więc na tym zakończę ten odcinek, a za chwilę nakręcę kolejny. Na razie będą to krótkie materiały właśnie związane z tutorialem do Europy Universalis cztery. Przypominam osobom zainteresowanym tutaj wsparciem tej inicjatywy stworzenia czegoś w rodzaju, powiedzmy, poradnika, czegoś, co pozwoli osobom, które nie miały styku z grą Europa Universalis wszelako rozumianą wcześniej, więc jeżeli takie osoby będą chętne, to niech dadzą mi znać. Tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.